Dzień siódmy otwierania kalendarza adwentowego Pokemon. Szukamy siódemeczki.
Ja już wcześniej podejrzewam.
<laughs>
Mamy booster. Ja nie umiem otwierać tego.
O, Stellar Crown. No, pyk. Pyk. Uuu, tam to fajny flefling.
To ładne. Mamy Laprasa tego, tylko że w wersji holo.
Tak, dokładnie.
U, ta
Rewersik, fajny rewersik.
Tu też mamy.
Racja. Oh my god, holo. No nic.
No cóż, dzisiaj nie było za dobrze.
To chyba nasz piąty booster dzisiaj, z każdego poleciało nam holo, więc...
Czekajcie na dzień ósmy.
Bonusik! Przekładka. I let's go! Ładna Eevee, ładne Riolu. Joltik. <laughs> Zaprasik kolejny, już mamy trzeciego takiego. Trener. Uuu, Jeksik! Nie, to nie, to Jeksik.
Aha.